Hejo. Hejo ludzie. Jeśli ktoś się zatrzyma nadal w tym filmiku, to będzie bardzo mi miło. Chciałabym podzielić się z Wami taką pewną moją historią dotyczącą schorzenia mojego syna, ale też przede wszystkim chyba współpracą w tym temacie z doktorem Piotrem Kaczką. Może zacznę historię od tego, że mój syn Szymon jest młodym człowiekiem, który ma 20 lat i który tak naprawdę od 8 roku życia boryka się z różnymi problemami swoimi zdrowotnymi. Tak naprawdę nie został nigdy dobrze zdiagnozowany. Dla wielu lekarzy do dziś dnia jest wielką zagadką, ponieważ urodził się jako zdrowy chłopak. No, od 8 roku życia zaczęła się choroba. Sugerowano różne diagnozy, w tym schizofrenię, dezintegrację dziecięcą, autyzm i tym podobne, i tak dalej, i tym podobne. I przeszliśmy jakby z nim wiele różnych sytuacji przez te lata, wiele różnych lekarzy i wiele różnych badań oraz diagnoz. Ale dlaczego o tym mówię? Do brzegu. Ponieważ w pewnym etapie życia naszego, czyli niedawno dosyć, pojawił się Piotr Kaczka. Zaczęliśmy rozmawiać o Szymonie. Powiedziałam mu, jakie mamy problemy, co się dzieje z chłopakiem. A sytuacja wyglądała już naprawdę bardzo nieciekawie, ponieważ Szymon już dawno, jak wiadomo, 20-letni chłopak wszedł w okres dojrzewania. No i zaczęła się bardzo duża agresja u niego, autoagresja. Poza tym chłopak był, że tak powiem, bardzo <laughs> nabuzowany, cały czas w jakimś takim podnieceniu. Dochodziło do przykrych scen, bicia, rzucania przedmiotami i tak dalej. No, sytuacja była coraz gorsza. Chodziliśmy tak naprawdę od lekarza do lekarza i spotykaliśmy się z różnymi psychiatrami, psychologami. Żadna terapia, żaden psycholog, żaden psychiatra po prostu nie umiał Szymonowi pomóc, mimo że brał leki. Leki okazywały się nieskuteczne, dawki były również różnorodne. Przechodziliśmy z jednej dawki na drugą, z mniejszej na większą, no ale skutek był żaden. No i kiedy pojawił się na drodze Piotrek i opowiedzieliśmy mu o tej całej sytuacji, przykrej dla nas i tak naprawdę już trudnej do zniesienia, bo zaczęły się również problemy ze snem, a ostatnie 2 lata były naprawdę bardzo, bardzo trudne, tak jak przed chwilą opowiadałam, to wszystko działo się w okresie jakby 2 lat. No i po rozmowie z Piotrem, po Po opowiedzeniu mu o naszej sytuacji i o tym, co się dzieje z Szymonem, po wysłaniu mu filmików, jak zachowuje się Szymon i w jakie wpada po prostu na napady złości i agresji, Piotr podjął, że tak powiem, rękawice, no i powiedział, że po prostu postara się nam pomóc. Ja od razu tutaj zaznaczę, że Piotr nie jest lekarzem medycyny, natomiast jeżeli mogę sobie w tym momencie pozwolić, to przeczytam, że jest lekarzem, jest doktorem, przepraszam, biotechnologii ze stopniem doktora w obszarze biofizyki, z fakultetami z dietetyki w chorobach wewnętrznych, metabolicznych oraz badań klinicznych. Jest wykładowcą akademickim, recenzentem, badaczem, a także instruktorem sportu. Od ponad 20 lat zajmuje się spersonalizowanym żywieniem, suplementacją, endokrynologią osób aktywnych, ale też pełną dietetyką kliniczną. No, człowiek petarda. Dla nas hero. Naprawdę ktoś, kto podjął rękawice i kto nam pomógł. No i teraz do brzegu. Co się okazało? Piotr zlecił nam badania w szerszym spektrum, to znaczy badania z krwi, badania z moczu, badania z kału. Te badania pomogły po prostu zaznaczyć obszar, w którym Szymona, że tak powiem, najbardziej dotknął. No i okazało się, że Szymek po prostu ma zbyt duży testosteron. Jak to wiadomo, w tym wieku chłopak potrzebuje, czego potrzebuje, natomiast no, Szymek nie jest tutaj osobą, która, nie wiem, ma dziewczynę, będzie mogła w jakiś sposób sobie pomóc, <laughs> że tak powiem to. A poza tym no, brakowało również pewnych składników, witamin, minerałów itd., itd. No i co wszystko razem do, że tak powiem, kupy się złożyło i mogliśmy spokojnie z całą tą, że tak powiem, rzeszą badań iść do psychiatry. W tym czasie zmieniliśmy również psychiatrę, ponieważ poprzedni psychiatra leczył Szymona 12 lat. No i ostatnie 2 lata były, że tak powiem, bezskuteczne, więc zmieniliśmy psychiatrę. No i cóż, poszliśmy z tym całym wykazem badań. Pani doktor okazało się, że przychylnym okiem spojrzała na to wszystko. Zasugerowaliśmy to, co zasugerował Piotr, czyli żeby po prostu zmniejszyć testosteron natychmiast i już. No i tak też się stało, zmniejszyliśmy testosteron, no i co się okazało? Bingo! Chłopak po prostu zaczął żyć, a my razem z nim. Dodatkowo wrzuciliśmy mu jeszcze slipery. Co to jest? Ja to tak nazywam slipery. To są szoty, które produkuje też Piotr. Są to różnego rodzaju szoty. Akurat mój syn bierze szoty, które pomagają mu zasnąć i pomagają się też w jakiś sposób wyciszyć. I powiem Wam szczerze, że na początku Szymon tych szotów brał 5. Po prostu co 3 godziny od rana do samego wieczora i ostatniej rozkładał go na łopatki. Mieliśmy ogromne problemy z jego zasypianiem, bo jak już zasnął, to spał, ale z zasypianiem były ogromne problemy. Chłopak potrafił zasypiać 3, 4 godziny, 5, a czasami nie spał całą noc. No i my razem z nim. Był pobudzony, aktywny, Mówił do siebie dużo, no po prostu wiele, wiele różnych szereg, że tak powiem, rzeczy, które były no, spowodowane tym, że nikt do tej pory nie umiał mu w taki sposób pomóc. Więc czemu ja to wszystko opowiadam? Opowiadam to wszystko po to, żeby Wam, kochani, powiedzieć, że jest na świecie taki człowiek jak Piotr Kaczka, który nie jest, powtarzam, doktorem medycyny, który nie można powiedzieć, że leczy, natomiast pomaga ludziom naprawdę w różnych, przeróżnych rzeczach. I jeżeli macie jakiekolwiek problemy zdrowotne, jeżeli chodzicie od lekarza do lekarza, jeżeli widzicie, że nikt a nic Wam nie umie pomóc, albo sami może jesteście w takim momencie, że stwierdziliście, że po prostu pewne rzeczy już robiliście, pewne leki braliście, wiele osób Wam doradzało, wiele lekarzy Was przekazywało z ręki do ręki i nic się nie dzieje i schorzenie wraca i problemy wracają, to ja naprawdę z głębi serca polecam człowieka, który jest w stanie naprawdę zdziałać cuda i jest to Piotr Kaczka. Uwierzcie mi. Poza tym jakby drugą takim cudowną rzeczą, którą mam od Piotra i z którą dzielę się i z rodziną, i z przyjaciółmi, i z kolegami, z koleżankami, i z osobami bliskimi, i dalszymi, są to takie oto buteleczki, wynalazki. Ja pokażę tutaj bliżej, akurat mam ulotkę. I one pomagają na wiele, wiele rzeczy. To znaczy jest to na przykład taki szocik na energię i skupienie, na odporność, właśnie eliksir nasenny, który bierze mój syn, na elastyczność stawów, na zakwaszenie, no i wiele, wiele innych, tak? Są to naprawdę cudowne, cudowne rzeczy, które wszystkie są na bazie naturalnych składników, przygotowywane z najwyższą starannością. Wiele osób z mojego kręgu to bierze i naprawdę ludzie pomaga. Ludzie to naprawdę pomaga. Jest cudowne. Moja mama bierze na kości i stawy, brała również na odkwaszenie organizmu, bo miała ogromne problemy. Mój mąż też oczywiście bierze na kości i stawy. Ja biorę Fokucha, która dla mnie jest petardą, bo jest to energia i skupienie, czyli po prostu moc natury w walce ze zmęczeniem. Jeżeli rano sobie taką buteleczkę, takiego szocika strzelę, to Wam mówię, no petarda, po prostu petarda. Także nie zanudzając już Was dłużej, jeszcze raz z serca polecam Piotra Kaczkę, osobę, która potrafi pomagać, która jest skupiona na problemie, która się nie poddaje i która naprawdę walczy do końca razem z Wami. Także z serca dla Was, kochani, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi. Naprawdę polecam. No i Piotruś, jeżeli Ty tylko słuchasz, <laughs> jeżeli się natkniesz na ten filmik, to kłaniam się nisko i lowki. <laughs>